Już praktycznie zbliżamy się do finału, została nam jedna kolejka. Bardzo nas cieszy, że jest taki wyrównany poziom w tym roku. Pierwsze trzy zespoły troszeczkę, troszeczkę odskoczyły, ale o czwarte miejsce praktycznie matematycznie jeszcze cztery zespoły mają szansę, więc zależnie od ostatniej kolejki, jakie będą wyniki, a naprawdę poziom jest w środku tabeli wyrównany, to jeszcze każdy może wskoczyć na to czwarte miejsce i może wskoczyć właśnie do, do walki o, o najlepszą czwórkę. Pozostałe zespoły zagrają o niższe miejsca kolejno, więc czekają nas naprawdę wspaniałe emocje, dużo walki sportowej, dużo grania, więc zapraszamy, abyście nas oglądali, śledzili informacje, jak będą mecze półfinałowe, mecze o miejsca i wielkie finały VolleyWro Spartan z Decathlonem.
Czy ja myślę, że mecz pod kontrolą, szczególnie dwa pierwsze sety, w tym trzecim już takie troszeczkę rozprzężenie, ponieważ przeciwnik no, nie postawił e, wysokich tutaj e, wymagań, więc troszeczkę takie rozprężenie i taki bardziej zacięty set, ale w sumie gdzieś tam w końcówce skupienie było i wygraliśmy trzy zero. Znaczy my, my bronimy tytułu, więc e, wiemy, że wszystkie drużyny się na nas szykują. My spotykamy się tak naprawdę w większości dopiero na, na meczach w niedzielę, ale myślę, że przed samymi playoffami, czyli tym meczem półfinałowym, może się gdzieś spotkamy, z kimś zasparujemy i w ten sposób się przygotujemy. A tak to będziemy gdzieś tam indywidualnie raczej starali się przygotować fizycznie do, do tych spotkań.
Drużyna Walecznych jest złożona z dosyć luźnej zbieraniny osób. Nasz kapitan i rozgrywający mózg drużyny jest na kwarantannie związanej z kowidem. W związku z tym dzisiaj był bardzo dziwny mecz, ale udało się y, tak y, tą drużynę zestawić w ostatniej chwili, że mam nadzieję przeciwnik miał przyjemność y, z gry w dzisiejszym dniu, bo y, głównym celem tutaj jest na pewno po pierwsze grać dla przyjemności. Zresztą drużyna, z którą graliśmy, Prawie Plusliga, wykazała się w pierwszym secie sportowym zachowaniem, pomagając tutaj sędziemu w prawidłowej decyzji, dlatego mm, zawsze fajnie się gra w takiej atmosferze fair play. Gramy dla przyjemności, drużyna w pierwszej części sezonu i w drugiej była zupełnie inna, dlatego my traktujemy tutaj te rozgrywki, żeby przyjść w niedzielę i po prostu pograć sobie w siatkówkę i poznać troszeczkę wyższy poziom gry. Play-offy są bardzo krótkie, dlatego nie ma się tutaj na co szykować, bardziej jako takie zakończenie tutaj tego zimowego sezonu.